W końcu ja postanowiłem zapolować na legendarną bestię z Japonii, czyli anime Pupa. Dlaczego jest kontrowersyjne i od premiery wywołuje bardzo mieszane uczucia? Oraz czym jest ten niesławny szósty odcinek. Zima 2014. Wychodzi anime Pupa. Pipa? Będę mówił Pupa, bo tak jest łatwiej. Powiedziałbym, że do teraz na malu szoruję po dnie, gdyż ma ocenę 3,29. Jest to produkcja 12-odcinkowa, około 4 minuty każdy odcinek, więc aż takiego urazu na psychice nie mam. Anime z kategorii horror, gore, nadprzyrodzone. Historia skupia się na rodzeństwie Utsutsu oraz Yume. Pewnego dnia dziewczynka Yume zostaje zainfekowana tytułowym wirusem Pupa. Powoduje to, że zamienia się w żądnego ludzkiego mięsa potwora. Brat będzie chciał ją uratować za wszelką cenę, przy czym zostaje zjedzony. W którymś kolejnym odcinku dowiadujemy się, że Utsutsu posiada zdolność regeneracji, więc wraca do żywych. By wszystko było po staremu, będzie on dawał się zjadać swojej siostrze, gdy będzie tego potrzebowała, a on i tak przeżyje, no bo się regeneruje. Jak się pewnie domyślacie, akcja jest giga szybka i ściśnięta, skoro są to 4-minutowe odcinki. Generalnie cała fabuła skupia się na przetrwaniu rodzeństwa w nowej rzeczywistości oraz na odkrywaniu tajemnic samego wirusa i organizacji, która go stworzyła. W pewnym momencie widzimy też schizy bohaterki, gdzie widzi, jak ktoś z naszego świata kroi rybę, ma flashbacki z przemocy domowej, po prostu dziwne rzeczy. Więc jak dowiedzieliście się podstaw, to o pewnej najważniejszej możecie zapomnieć, bo piąty odcinek nam mówi, że dziewczynka zamiast zarażenia się wirusem, to urodziła się już jako potwór i wykręt. Jako mały dzieciak zjadała ptaki na żywca. Tak jak następnie parę razy zjadała na żywca swojego brata, więc do kategorii anime możemy dorzucić jeszcze kanibalizm. Po piątym odcinku przychodzi szósty, o którym wspomniałem i no. W wielkim skrócie, bo chcę to jak najszybciej wymazać z pamięci. Cały odcinek polega właśnie na zjadaniu brata żywcem przy akompaniamencie stękania i jęczenia dziewczynki. Audio praktycznie jak z hentajów. Cała reszta odcinków w wielkim skrócie to dalej jedzonko i walka z organizacją. Owa organizacja chciała użyć wirusa do własnych celów, planowała eksperymenty na ludziach, dlatego wiecie, rodzeństwo chciało ratować ludzkość. W owym laboratorium były eksperymenty na bracie, tortury, siostra nauczyła się kontrolować potworne zdolności, zrobiła tam brutalną masakrę, a anime jak gdyby nigdy nic kończy się szczęśliwym dziecięcym odcinkiem. Moim zdaniem nie trzeba mówić, dlaczego Pupa to totalna klapa, ale i tak wymienię parę wątków. Strasznie zraszowana fabuła przez format odcinków. W zasadzie to sama fabuła w sobie. Mam wrażenie, że było to celowanie w tanią kontrowersję i brutalność, czy to scena z tym ptakiem, czy sam wątek kanibalizmu też był okropny, patrz szósty odcinek, totalnie do pominięcia. Sama animacja też jest słaba. Było tam parę sytuacji z walkami czy z przemianami w potwora, więc można to było ładnie oprawić, ale tego nie zrobili. Z tego co sprawdzałem, manga miała mocniej rozbudowaną fabułę i rozwinięte postacie, ale po tym seansie nie miałem zamiaru jej tykać. Z tym co widziałem, nie jestem nawet pewien, czy gdyby zrobili klasyczne 20-minutowe odcinki, to dałoby się to uratować. Mam wrażenie, że to i tak był target wycelowany w bardzo specyficzną grupę osób, no do której ja się nie zaliczam. Czy mój eksperyment się udał? W zasadzie to nie wiem, jakie miałem założenie, ale wiem jedno. Pupa to totalne gówno, na które nie marnujcie czasu, dopóki ja mogę marnować czas za was.